Hej moi drodzy, witam Was w moim przeglądzie game devowym, gdzie przyglądam się polskim studiom, które zajmują się projektowaniem gier wideo i patrzę, nad czym aktualnie tutaj sobie dłubią. I w ten sposób już spojrzałem chociażby na CD Projekt Red, Techland, Bloober Team, jak i chociażby 11-bit Studios. A dzisiaj przyszedł czas na CI Games, które aktualnie dłubie sobie nad trzema różnymi produkcjami. I dzisiaj wybieram sobie jedną z nich, którą jest właśnie Lords of the Fallen 2. Więc jeżeli tylko jesteście może przypadkowo fanami tej serii, to po prostu musicie zostać ze mną do końca. No i tak jak zawsze, zaczniemy sobie od wprowadzenia do samej produkcji, czyli innymi słowy, opowiem Wam o takich najbardziej podstawowych informacjach, jakie mamy o Lords of the Fallen 2. Zaczniemy sobie jednak od jedynki tej serii, która miała premierę już w 2014 roku. Czyli ta seria już jest z nami od około 11 lat i przez ten cały czas ta cała mroczna, brutalna estetyka zdobyła sobie wielu fanów. Teraz po kilku lub nawet chcę powiedzieć kilkunastu w sumie latach powróci kontynuacja. I ważną informacją jest to, że nad grą pracuje, uwaga, zupełnie nowe studio. Hexworks, założone przez CI Games w 2020 roku. To właśnie ono ma za zadanie stworzyć tytuł, który ma być według zapowiedzi samego CI Games Dark Souls 4,5, czyli nowym odniesieniem w gatunku Soulsborne. Obecnie gra znajduje się w pełnej produkcji, a deweloperzy zapowiadają, że cykl produkcyjny będzie krótszy niż w przypadku wielu innych tytułów tej skali. Tutaj tylko Wam taki mały off-top powiem, że osobiście uważam, że sztuką nie jest wyprodukować szybko grę, tylko sztuką jest wyprodukować szybko grę, ale wydać ją w takim stanie technicznym na premierę, żeby ta gra była grywalna. Tutaj mówię chociażby o przypadku Cyberpunka 2077 od CD Projekt Red, gdzie na premierę ta gra wyszła po prostu, powiedzmy sobie to wprost, w niegrywalnym stanie. I ten Cyberpunk powinien być na premierę w takim stanie, jakim jest teraz, po tych wszystkich łatkach i po tych wszystkich update'ach.
I miejmy nadzieję, że CI Games wyciągnie wnioski z błędu właśnie CD Projektu i nie powtórzy tego, mimo tego, że zapowiadają szybki proces produkcyjny. To też tak nie o to chodzi, żeby właśnie szybko tą grę wyprodukować. I tylko mam nadzieję, że tutaj, że oni tak zapowiedzieli tą szybką proces produkcyjny nie przez to, że księgowi siedli i oni będą teraz tworzyć gry, tylko dlatego, że faktycznie widzą możliwość optymalizacji samego procesu produkcji. I tutaj w tej optymalizacji nie ma nic złego. Tylko pod warunkiem, że ta optymalizacja będzie zrobiona w sposób umiejętny i przez ludzi, którzy się na tym znają. No, zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, już jak sama produkcja Lords of the Fallen 2 w końcu zadebiutuje. A w tym momencie sobie przejdziemy do kolejnej sekcji, którą mam dla Was przygotowaną, którą jest ekskluzywność i same platformy, na jakie dostaniemy tą grę. Jednym z ważniejszych aspektów Lords of the Fallen 2 jest umowa na wyłączność z Epic Games, co oznacza, że gra będzie dostępna tylko i wyłącznie na PC w dniu premiery i to jeszcze na platformie Epic Games Store. I to może być istotna informacja dla graczy, którzy preferują tą platformę. Natomiast ogólnie to gra pojawi się w 2026 roku na PlayStation 5, Xbox Series X i S oraz oczywiście, jak wspomniałem przed chwilą, na PC. CI Games planuje wprowadzenie bardziej komercyjnego stylu artystycznego i narracyjnego, aby przyciągnąć szerszą grupę graczy. Hexworks Studio, odpowiedzialne za rozwój gry, pracuje nad dodatkowymi trybami gry oraz ulepszeniami rozgrywki. Deweloperzy zapowiadają zmianę od klasycznego power fantasy na bardziej mroczny, głęboki świat z jeszcze większym naciskiem na samą fabułę. Natomiast kolejnym ciekawym elementem, który zarówno wzbudza spore emocje wśród fanów, jest informacja o muzyce do nadchodzącego Lords of the Fallen 2. Do stworzenia ścieżki dźwiękowej został zatrudniony znany kompozytor Walter Mair, czyli artysta o imponującym dorobku, który był odpowiedzialny w przeszłości za chociażby Call of Duty Modern Warfare 3 oraz serial Layson. Tutaj w Call of Duty nie, przepraszam, serialu Layson nie oglądałem, ale w Call of Duty grałem.
I powiem wam, że ta muzyka w Call of Duty jest faktycznie na bardzo wysokim poziomie i robi robotę. I miejmy nadzieję, że ten pan też pokaże pełnię swoich umiejętności w naszym polskim rodzimym studiu. Czy tak będzie? To jak powiedziałem też wcześniej, zobaczymy na samą premierę. Natomiast jego udział może oznaczać, że oprawa dźwiękowa stanie się jednym z wyróżników nowej produkcji, podnosząc ogólne wrażenia płynące z gry. Natomiast jeżeli chodzi o takie kwestie stricte już technologiczne, to Lords of the Fallen 2 zbudowany jest na potężnym silniku Unreal Engine 5, który ma gwarantować niesamowite efekty wizualne i płynność samej rozgrywki. I teraz, moi drodzy, uwaga, przewińcie sobie tak plus minus pewnie 10 minut do przodu, bo zacznie się moje lekkie narzekanie. Już? Okej. Chodzi mi o to teraz, w tym momencie, że nie mam nic przeciwko samemu Unreal Engine 5, bo to jest bardzo dobry silnik, który oferuje oprawę audiowizualnej najwyższej na aktualne nasze możliwości klasy. I on jest ogólnie najbardziej popularnym silnikiem. I nie mam nic za złe Epic Games, że taki silnik stworzył i że on jest tak popularny. I to jest ok, niech sobie będzie popularny. Ale w tej mojej serii właśnie przeglądu game devowego każdą serię, jaką, przepraszam, każdą grę, jaką omawiam, to powstaje na Unreal Engine 5. Więc powstaje takie moje podstawowe pytanie, które mnie tutaj od pewnego czasu już zastanawia, czy to jest dobrze, że wszystkie albo zdecydowana większość gier pokroju triple albo nawet double A, która powstaje na Unreal Engine 5, to jest dobrze, że deweloperzy akurat ten, a nie inny silnik wybierają. I tutaj mi chodzi o to, że każdy z tych silników, które są ogólnie dostępne na rynku, kładzie nacisk, został od początku zbudowany pod jednym pewnym jakimś tam aspektem. Jeden jest dobry w robieniu rzeczy A, drugi jest lepszy w robieniu rzeczy B. I jest lepszy w robieniu rzeczy B, ale jest zły w robieniu rzeczy A. Rozumiecie, o co mi chodzi? I pytanie, czy jak teraz wszystkie gry pokroju double albo nawet triple A będą wychodzić na tym silniku od Epica, to czy to jest dobre? I czy to czasami nie zabije w takim, wiecie, dłuższym przedziale czasowym, czy to nie zabije kreatywności? No bo wszystkie silniki, jak powiedziałem, są dobre w jednym aspekcie, ale są gorsze w innym. I to jakby ogranicza już twórców w robieniu W tworzeniu gry, bo dany silnik może być gorszy właśnie w wygenerowaniu czegoś innego. I może to da się zrobić też na Unrealu, inne rzeczy, które są dobre inne silniki, no ale z drugiej strony, kto będzie sobie tutaj pracę nadkładał, jeżeli to jest ciężkie do osiągnięcia tego samego efektu? No właśnie. Więc właśnie w związku z tym moje całe pytanie, czy to jest ok, że teraz zdecydowana większość gier Double, Triple A wychodzi na Unreal Engine 5? Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekaw, co powiecie na ten temat. Natomiast już jednak wracając do samego Lords of the Fallen, to CI Games zadbało o to, aby produkcja była na najwyższym poziomie. Od realistycznych animacji przez dopracowane modele postaci, aż po starannie wykreowany mroczny klimat świata. Dodatkowo zmiany w stylu artystycznym i narracyjnym, określane przez twórców jako bardziej komercyjne, mają przyciągnąć szerokie grono odbiorców, nie rezygnując przy tym z głębi i klimatu, które tak kochają fani Souls-like'ów. Mroczne, gotyckie krajobrazy, ruiny, rozległe zamki i niebezpieczne postapokaliptyczne tereny mają przenieść gracza w zupełnie nowy wymiar. I to wszystko brzmi pięknie i takie, że da się to osiągnąć, ale zobaczymy, czy to studio podoła, bo zacznijmy od tego, że CI Games, ono zaczynało od mobilek. Potem, tak skracając, przeszło na Lords of the Fallen, czyli grę pokroju chyba AAA bym powiedział osobiście, która im wyszła, jakby nie było, i teraz jestem ciekaw, czy utrzymają poziom, czy jednak opadną na dno. To się oczywiście okaże. Natomiast jestem ciekaw również właśnie, czy poziom fabularny będzie dorównywał, czy poziom fabularny dwójki będzie dorównywał do poziomu fabularnego z jedynki. I to między innymi teraz sprawdzimy w takiej ogólnej sekcji, którą nazwałem jakże kreatywnie, pozostałe informacje. Przechodząc do samej fabuły, to twórcy zapowiadają, że kontynuacja będzie rozwijać mroczną historię zapoczątkowaną przez oryginał. Akcja gry osadzona jest tysiące lat po wydarzeniach z pierwszej części. Kiedyś udało się pokonać demonicznego boga Adyra, ale zło nigdy nie gaśnie, tak wiecie, na dobre. Tym razem ponownie musimy pokonać mroczne bóstwo, a jedyną nadzieją na ocalenie tego świata jest tajemniczy bohater, którymi my będziemy, moi drodzy, jakże kreatywne.
I ten nasz bohater to będzie mroczny krzyżowiec. A nasza podróż będzie prowadzić przez dwie niezwykłe różne krainy. Żywy i tętniący magią świat Axiom oraz ponury, pełen niebezpieczeństw Umbral, czyli krainę umarłych. Specjalna latarnia umożliwia nie tylko przekraczanie granicy między tymi światami, ale także manipulację duszami wrogów, co nadaje walce unikalnego charakteru. Natomiast sama akcja osadzona więc będzie w ponurym fantasy świecie, gdzie starożytne konflikty między potężnymi bóstwami a ludzkością nabierają zupełnie nowego wymiaru. Gracze ponownie wcielą się w rolę potężnego wojownika, który musi stawić czoła nadchodzącej ciemności. Jednym z najciekawszych elementów jest system właśnie tych dwóch światów. I mechanika ta znana jest już z poprzednika i w dwójce zostanie udoskonalona, a przejście pomiędzy światami będą miały kluczowe znaczenie dla rozwoju fabuły oraz mechaniki rozgrywki. Jednym z ciekawszych aspektów Lords of the Fallen 2 jest rozbudowany system tworzenia postaci. Na samym początku wybierzemy jedną z 9 profesji, to tylko będzie dla nas wstępna ścieżka, którą potem będziemy mogli dowolnie rozwijać, dostosowując bohatera do swojego stylu gry. Dynamiczna, wciągająca walka zostanie udoskonalona tak, aby była dostępna zarówno dla zagorzałych fanów gatunku, jak i również nowych graczy. Dodatkowo w grze znajdziemy więcej trybów rozgrywki, w tym opcję kooperacji z pełnym współdzieleniem postępów. Prawdziwa gratka dla miłośników gry zespołowej. Deweloperzy stawiają również na większą dostępność gry dla nowych graczy, co oznacza, że tytuł ma być bardziej przyjazny, ale jednocześnie nie rezygnować z wysokiego poziomu wyzwania. Pod względem rozgrywki Lords of the Fallen 2 ma pozostać wierny klasycznemu Souls-like'owi, czyli być po prostu brutalny, wymagający i również satysfakcjonujący. Gracze będą mieli do dyspozycji dynamiczny system walki łączący broń białą oraz magię, a walka z bossami zapowiada się jeszcze bardziej widowiskowo niż wcześniej. I tutaj, moi drodzy, wam powiem, że ja osobiście nie jestem fanem Souls-like'ów, ale też nie zrozumcie mnie źle, że zaraz stwierdzę, że to jest zły gatunek czy coś. Nie, ja się cieszę, że jest tyle gatunków growych, bo dla każdego coś dobrego. Ja osobiście powiem wam, że najlepiej czuję się w strategiach turowych czy RTS-ach, ale również czasami sięgnę po Life Sima, jak i chociażby nawet po Call of Duty na przykład. Więc cieszę się, że każdy ma coś dla siebie, ale jestem ciekaw, czy dwójka właśnie dorówna poziomowi jedynce, albo może i nawet przewyższy Dark Soulsa. Kto wie?
Trzeba zawsze mieć nadzieję i zawsze mierzyć wysoko. A w tym momencie już, moi drodzy, podsumowując, Lords of the Fallen to będzie ambitny projekt, który ma na celu nie tylko rozwinięcie znanej już formuły, ale także wprowadzenie nowości, które przyciągną zarówno starych fanów, jak i nowych graczy. W 2026 roku mamy się spodziewać intensywnej akcji, mrocznej oprawy graficznej i jeszcze bardziej wyrafinowanego systemu rozgrywki. Na razie jednak nie mamy trailerów ani możliwości przedsprzedaży, ale już teraz warto śledzić wszelkie nowości i oficjalne zapowiedzi od CI Games oraz Hexworks. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej zapowiedzi. Czy Lords of the Fallen 2 stanie się kolejnym kamieniem milowym w gatunku Souls-like? Subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami i nie zapomnijcie dać lajka. I nie zapomnijcie również o samym dzwoneczku. A teraz to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, za oglądnięcie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!